Przegłosowany dokument jest merytorycznym argumentem za Green Dealem. Nie wiem, na ile te argumenty są obecne w debacie publicznej. Niestety w Polsce taka debata nad ochroną środowiska nie odbyła się. Dlaczego głosowałam za tym dokumentem? Po pierwsze, przekonało mnie stanowisko naukowców. 100 biologów polskich, 3300 biologów z całej Unii Europejskiej jest za przyjęciem Green Dealu, za przyjęciem tego dokumentu, który umożliwi dalsze prace nad bezpieczeństwem żywnościowym, które pozwoli na ograniczenie podwyżek cen za żywność w najbliższych latach. Ten dokument będzie dalej procedowany, idzie dalej do poprawek i miejmy nadzieję, że zostaną uwzględnione tam różne postulaty i poprawki, które sprawiły, że nie cały parlament był za jego przyjęciem. No i ostatnia sprawa, chyba najważniejsza. Różnorodność biologiczna jest bardzo ważnym elementem w uprawie i produkcji żywności. Potrzebujemy żywności, która będzie zdrowsza i która będzie tańsza. Dziękuję bardzo.